Raki są niesamowitą konstrukcją, jest to bardzo nowoczesny sprzęt. Jest to moździerz na kołach. Jest to jego ogromna zaleta. Gąsienica dobrze sprawdza się w terenie, ale koła zapewniają bardzo dużą mobilność. Pozwalają przemieszczać się na bardzo dużych odległościach bardzo szybko. Plus trzeba wspomnieć o jego bardzo dużych walorach bojowych. Jest to bardzo dobra konstrukcja. Silna lufa, która potrafi strzelać na duże odległości od ośmiu do dwunastu kilometrów. Załoga potrafi w bardzo krótkim czasie przygotować działo do strzelania po danym ogniu. Potrafi bardzo szybko też zmienić swoje stanowisko, także jest to dla nas rewelacyjny sprzęt.
Kompanijny moduł ogniowy składa się z czterech wozów dowodzenia, ośmiu samobieżnych moździerzy sto dwadzieścia milimetrów, artyleryjskiego wozu remontu uzbrojenia i docelowo jeszcze w przyszłym roku dostaniemy trzy amunicyjne wozy oraz w przyszłości <laughs> wozy rozpoznawcze. Dostaję koordynaty bądź z kompanii zmotoryzowanej, bądź od dowódcy batalionu, bądź od wyższych przełożonych. Te koordynaty ja wprowadzam w systemie, jakim jest Topaz. Do, wprowadzam do systemu i w ciągu kilku sekund, setnych sekundy idzie komenda ogniowa na działa, bezpośrednio na moździerze i strzelanie może być wykonane bądź jednym moździerzem, bądź plutonami, bądź całością kompanii, w zależności od celu.
Jak długo możecie być na stanowisku ogniowym?
Powiem tak, jak najkrócej, tak? Po rażeniu celu, jak najszybciej odbój i zmiana stanowiska ogniowego, manewr przeciwogniowy.
Wojsko polskie jest wojskiem doświadczonym, jest wojskiem dobrze wyszkolonym, a więc zasługuje na to, żeby dysponować najnowocześniejszym sprzętem. Tak jest w przypadku właśnie samobieżnych moździerzy Rak. Warto pamiętać o tym, że ta konstrukcja jest konstrukcją polską, że powstała w Hucie Stalowa Wola, że jest produkowana w Hucie Stalowa Wola na bazie Rosomaka, że jest to sprzęt należący do najnowocześniejszych w swojej kategorii, że jest to sprzęt, z którego są zadowoleni żołnierze Wojska Polskiego. Rozmawiałem podczas wręczania kluczy do tego sprzętu z żołnierzami, są już po ćwiczeniach, a więc pytałem o doświadczenia. Mówią, że doświadczenia są bardzo dobre, z czego bardzo się cieszę.